Cześć, z tej strony rubi Staś i niestety mam kilka złych wiadomości, a jedną dobrą. Ta pierwsza zła, że chyba do piątku nie ma komentarzy, więc przepraszam, żebyście pisali w komentarzach. Bo mam wyłączone, nie wiedziałem o tym. Dopiero wczoraj się dowiedziałem o 21. Teraz będę druga wiadomość zła. To, że nie będzie kostek powyżej, że nie będę tłumaczył kostki 11 na 11 i 9 na 9, bo to mi zajęłoby bardzo dużo czasu, a tak to jak umiecie już, to jest dobra wiadomość, jak umiecie 7 na 7, to i umiecie wszystkie kostki, nawet 21 na 21. Ale nie po to tu przyszedłem, żeby tłumaczyć dobre i złe wiadomości. Otóż mamy następną kostkę z serii łamigłówek kostkowych. No i to jest pyramorpix. Nie Pyramix, bo to jest taki młodszy brat Pyraminxa. I tak samo jak w Squibie, będziemy najpierw sobie coś tłumaczyć. No i dojdziemy wreszcie do. Albo nie, w sumie nie będziemy nic sobie tłumaczyć, bo to bez sensu, bo to się w układaniu się nauczy. Albo w sumie, dobra, to jak dojść do prawidłowego dojść, jak dojść na, jak przywrócić kształt piramidy. Pierwszy jest taki wzór, gdy mamy taki latawiec, to nie może być tak, tylko musimy go wziąć tak. I teraz idziemy tak, żeby to było tak. Na stronę swoją prawą. Tak musimy to przekręcić, aby to było na swoją prawą. Bo wtedy jest łatwiej. Teraz ten musi zepsuć tego. Nie. O, te dwa muszą wejść do tych dwóch na rakietę. O, te dwa do dwóch na rakietę, żeby muszą wejść. Teraz rakieta Teraz bierzemy prawy bok rakiety, dwa razy przekręcamy w bok i idziemy do góry. Ładnie nam się zrobił kształt trójkąta. I przechodzimy do następnego kształtu. Rakieta. Jak zrobić rakietę? Bierzemy czubek rakiety do góry i bierzemy za prawe dwa rogi i przekręcamy w dół i mamy motylka i motylek raz w bok. Teraz następny kształt to motylek raz w bok i już. Dobra. Teraz mamy następny kształt. Łódeczka. Jak zrobić łódeczkę? Musimy z tego kształtu wybierzcie sobie jeden róg i zejdźcie dwa razy na dół i teraz mamy już znajomą sytuację, gdy mamy latawiec. Bierzemy ten róg, żeby był z tyłu, żeby go prawie widać nie było i przekręcamy raz w bok. Teraz idziemy tym do góry, albo nie. Jak mamy tak, to tymi dwoma musimy wejść na rakietę. Tym. Albo jak mamy tą sytuację, to możemy tylko wejść na rakietę i iść do góry i w bok. I mamy ładnie zrobioną sytuację. I już chyba więcej nie ma. Jak coś, to jak będę miał już włączone komentarze, to dopiero od wtedy możecie mi powiedzieć. Tak to musicie być cierpliwi, bo ja nie znam więcej przypadków, a jeżeli znacie, macie jakieś, to kręćcie, kręć, aż będą znajome przypadki. No i wtedy zróbcie to, co tłumaczyłem. Dobra, teraz mamy cykle. Jak zrobić cykle? Wybieramy sobie jeden narożnik, ja już mam ten i bierzemy go tak, żeby był z dołu. O tak, żeby był. I teraz robimy dół, dół, góra, góra. Łapiemy za dwa, dół, dół, góra, góra, dół, dół, góra, góra. I zobaczcie, przekręcił nam się. Zobaczcie, że to jest zielony i zaraz nie będzie. Dół, dół, góra, góra, dół, dół, góra, góra. Widzicie? Tu jest teraz zielony. Cykle przekręcają narożniki, jak to się mówi. Dobra. Drugim etapem będzie... Dobra, to przechodzimy do robienia, do omawiania kroków.
Pierwszym etapem będzie przywrócenie kostki do prawdziwego kształtu, czyli ładnego trójkąta. Drugim etapem będzie zrobienie paska na jednym kolorze, który sobie wybierzemy. Trzecim etapem będzie zrobienie całego koloru. Piątym etapem będzie doprowadzenie kostki do takiego wzorku. I to będzie ostatni krok naszego układania. Zaczynamy. Z naszych trójkątów będziemy doprowadzali do prawdziwego kształtu, który będzie bardzo łatwym, bo omówię tylko kilka, bo innych to jak będziecie kręcić, kręcić, to na pewno Wam się ułożą takie wzory. Nie ma szans, że się nie ułożą. Ale dobra, zaczynamy. Bierzemy do siebie i przekręcamy w bok. Że w bok. Prawy, ten górny róg i te w bok. W prawy bok swój. O, teraz idziemy tymi do rakiety, ale mam jeszcze jeden sposób, szybszy, że te dwa bierzemy do tych dwóch i robimy motylka, ale też może iść do rakiety, albo motylka, albo do rakiety i kręcamy raz jak motylek, a jak mamy rakietę, to po prostu bierzemy za dwa centry górne, prawe, schodzimy na dół i raz przekręcamy w którą tam chcecie stronę ten ściankę. Dobra. Teraz wybieram sobie kolor. Ja zielony wybieram. I pierwsza sytuacja, jaka może się zdarzyć z zielonym, to że mamy już doczepiony kawałek, a tutaj mamy dwa obok siebie kawałki. Wtedy musimy te kawałki przyczepić na drugą stronę, tak żeby one stały tu. O. O. I te muszą iść tutaj. I teraz jak w Squibie, kostka lodu może się zsunąć po lodzie. Kostka lodu może się zsunąć po lodzie.
Po, nie wiem, po zjeżdżalni. Okej, dobra. I teraz mamy odwrócony narożnik. Co teraz trzeba zrobić? No, oczywiście trzeba stosować nasze cykle. Czyli bierzemy zepsuty narożnik, który chcemy naprawić, do takiego czegoś i żeby był na dole. O, i robimy cykle. Dół, dół, góra, góra. Zepsuło nam się, więc jeszcze raz robimy, nie przewracajcie kostki. Dół, dół, góra, góra. No nie zrobiło nam się, więc jeszcze raz. Dół, dół, góra, góra, dół, dół, góra, góra. No zobaczcie, jak tam się pięknie zrobiło. Mamy dopasowane wszystkie dobrze narożniki. I przechodzimy do następnego wzorku, jaki może się stać. To gdy mamy dwa odwrócone od siebie, nie lubią się, to wtedy musimy tak ustawić tą kostkę, żeby się lubiały, czyli tak. I teraz idą do boku, znowu się nie lubią, ale ładnie nam schodzi. I żółty, i żółty. Schodzi nam ładnie i ten też nam ładnie schodzi. O, i mamy zrobione ładną sytuację. I jak czegoś nie zrobiłem, to i jeszcze to jest taka jedna, ale to jest taka jedna, że mamy jeden, który ładnie nam schodzi, to jednym ruchem możemy zejść, ale to jest już nic dla takich speedcuberów. Dobra, tutaj widać mamy przekręcony narożnik, bo on powinien być razem z niebieskim. Więc znajoma sytuacja, bierzemy ten narożnik, żeby był pokazywał do dołu. O, i robimy cykl. Dół, dół, góra, góra, dół, dół, góra, góra. I zobaczcie, no ładnie nam się zrobi. Mamy już dwa kolory, ale tutaj mamy przekręcone dwa centry. To by było oszustwo, jakbym wyjmował centry i przekładał. Ale tak robić nie można, bo wtedy chyba kostki się nie da ułożyć, 3 na 3 się nie da. Ale tak, to co teraz trzeba zrobić? Wybierzcie sobie jeden center na ściance i dobra, ja ten zepsuty, nie może być cały, bo wtedy nam się kostka popsuje. Dobra, to ja wybieram żółty i teraz co trzeba zrobić?
Trzeba tak przekręcić do motylka, żeby ładnie center nam się zgadzał z narożnikami. Jeżeli macie jeden kolor, to też tak trzeba zrobić, czyli że jeden kolor cały zrobiony i trzy zepsute centry, to też tak trzeba kręcić, aż nam się zrobią do motylka. Z tej sytuacji kręcimy, żeby nam się zrobił żółty, żółty, żółty. I teraz idziemy prawą ścianką, bierzemy do prawej ręki ściankę, idziemy do rakiety. I to zauważcie, że można kręcić. I kręcimy tak długo, dopóki nic nie będzie się łączyło. Ja już tak przekręciłem. Czy to się łączy? Nie. Czy to się łączy? Nie. Czy to się łączy? Też nie. I to też nie łączy się. Więc swobodnie możemy cofnąć rakietę, ale jak ja przekręcałem kostkę, to kostka nam się zepsuła, więc cofamy. Teraz próbujemy, jak nie tak, to może tak, jak przyjdziemy na dół. No i tak, cofnęło nam się i zobaczcie, teraz żaden kolor nam się nie dopasował do całego. I teraz robimy to samo z wszystkim, że przekręcamy raz, żeby był center i żeby był center razem z narożnikami. Idziemy do góry na rakietę dwa razy i tutaj kręcimy, aż dopasuje nam się wszystko i wracamy. Omawiam następną sytuację. Co jest, gdy nam się nie chce połączyć? Wtedy musimy cofnąć i zrobić na przykład, jak te narożniki, to może te narożniki będą dobre. Patrzymy. No też nie. Kurczę. A może te znowu? Sprawdźmy. Idziemy do góry i sprawdzamy. No nie. Ale zobaczcie, znalazłem coś. Sytuacja, gdy teraz nie mogło nam się udać, bo mamy sytuację, gdy dwa centry i dwa centry są dobrze zrobione. Więc w takiej sytuacji trzeba <clears throat> kręcić, aż dopasuje nam się. Trzeba tak zrobić, aż dopasują nam się kolory. O.
O, czyli jak mamy na przykład wymieniające się centry, to musimy do tej pory kręcić, dopóki nam się wszystkie centry nie zrobią. Dobra, przechodzimy do następnej sytuacji. Co jest wtedy, gdy mamy przekręcony narożnik? To już chyba myślę, że znacie, że bierzemy zepsuty narożnik, żeby był taki dzióbek ptaka i robimy cykle. Dół, dół, góra, góra, dół, dół, góra, góra, dół, dół, góra, góra. Nie, nie naprawiło nam się, więc jeszcze raz. Dół, dół, góra, góra, dół, dół, góra, góra. Ładnie nam się zrobiła kosteczka. I to była ostatnia sytuacja na dziś. Teraz będzie zapowiadanie. Dobra, ogólnie zapowiadanie to już mam tu przygotowaną 4x4. Uff, jeszcze co? Już Squiba miałem, Mega Mix i Clock to dopiero od piątku będziemy się dowiadywać. Square One. No, Square One. Square One to będziemy też mieli, ale tutaj to będzie taki nietypowy, bo tutaj trzeba będzie bardzo dużo algorytmów stosować. No i tak to chyba... O, i jeszcze te kosteczki, mirror bloki. I pokażę jeszcze dużo moich odcinków, też będzie kolekcja kostek, ale tak to <clears throat> chyba dobrze się składa, bo akurat mam jeszcze dużo kostek do omówienia. Ale tak to do zobaczenia. Pa!